Dobry.
Dzień dobry.
No, witam serdecznie. Właśnie rozważamy Słowo Boże i głosimy też Chrystusa na cały świat, bo jak jest napisane w Dziejach Apostolskich, że jesteśmy świadkami Chrystusa i mamy o Nim świadczyć, że będzie jedna owczarnia i jeden pasterz. No czy siostra właśnie wierzy w Chrystusa i wierzy, że będzie ten raj na ziemi w jednym pasterzu?
Przepraszam bardzo, pani się nie przedstawiła. Kim pani jest?
Ja jestem córką Bożą. Moim Bogiem Ojcem jest Chrystus za Adama.
To proszę panią, przepraszam panią bardzo, ale jeżeli mi wiadomo, to Bóg nie ma córki na ziemi w sensie cielesnym.
A Chrystus ma.
Bóg miał na ziemi w sensie cielesnym swojego syna, tylko Jezusa.
Tak, jednorodzonego.
A córki nie miał, zgadza się?
Zgadza się.
Zgadza się. I ten Najwyższy ma swoje imię, które należy czcić. A Jezus jest tym pośrednikiem, przez którego mamy Bogu oddawać cześć i chwałę. Czy pani zna imię Boga?
Ale jego ojciec, ojciec Chrystusa,
Ale przepraszam bardzo, zadałam pytanie, czy pani zna imię Boga?
No imię Boga to jest Immanuel, Bóg z nami.
Nie, proszę panią, Bóg ma własne imię, to nie zna pani Pisma Świętego.
No moim Bogiem Ojcem w niebie jest Chrystus, Immanuel, Bóg z nami, bo jego ojciec,
Nie, proszę panią, a jak pani, ja przepraszam bardzo, a jak teraz się obchodzi narodziny, to czyje? Narodziny Boga czy narodziny Chrystusa się obchodzi, Syna Bożego? Kto się urodził na ziemi?
Syn Boży.
No to jak może być Bogiem? Skoro przyszedł na ziemię jako człowiek, to co?
Stał się,
Świat bez Boga pozostał w tym czasie? Jak Maria była brzemienna?
ale Chrystus się narodził w słowie proroczym już, Trzecia Mojżeszowa.
Proszę panią, nie. Chrystus się narodził jako człowiek. Jako człowiek na ziemi się narodził z woli jego Ojca, bo On go tu przysłał na ziemię.
Tak.
Poczęty został Duchem Świętym, Maria urodziła go jako człowieka, ale Ojciec jego ma własne imię i własną chwałę, o której Jezus powiedział, że tylko jemu się należy chwała, jego Ojcu. Czyli nie jest równy Bogu.
Tak, ale, ale jego ojciec powiedział, to jest mój syn umiłowany, jego słuchajcie.
O, właśnie, czyli syn, a nie Bóg, tak jak pani powiedziała.
Ale Bóg z Boga prawdziwego.
Ale proszę panią, syn, a ojciec to są chyba różnice, prawda?
No ale ten syn stał się ojcem.
Nigdy syn nie dorównuje ojcu.
No tak, ale ten syn stał się ojcem, tak jak ja byłam córką, a urodziłam dwie córki, to stałam się matką.
Ale proszę panią, tak, czy Jezus miał dzieci na ziemi?
No tak, Hebrajczyków 2:13.
Przepraszam, czy był ojcem swoich cielesnych dzieci na ziemi?
Hebrajczyków 2:13.
Skoro pani tak mówi, że stał się syn urodził, stał się ojcem.
Tak.
No to w jakim sensie?
Bo w sensie takim właśnie, że on mówił, córko, twoja wiara cię uzdrowiła. Dzieci, czy nie macie coś do jedzenia?
A, proszę panią, to się zupełnie inaczej, tak, to się odnosi do duchowych dzieci, ale nie do cielesnych. Do duchowych dzieci.
Izajasza 9, 5, 7 jest napisane: Ojciec odwieczny, Bóg mocny, Książę spokoju.
Także, proszę panią, tak jest. I kto tam ma być? Kto to powiedział? Proszę panią, jeżeli pani chce głosić Słowo Boże, to proszę nie mylić pojęć i poznać Biblię. Przede wszystkim, tak jak jest w podstawowej modlitwie Ojcze Nasz, żeby uświęcać imię Boga, czyli poznać imię Boga.
Nie, od poznania Boga prawdziwego.
Jakie ma ten Bóg? Bo On nadał sobie imię.
Ale siostra, jak będzie siostra mówić Jehowa, Jehowa to nie uratuje, bo Jehowa w języku polskim
A, czyli zna pani imię Boże, że Jehowa, prawdziwe imię Boże, czyli nie Jezus.
to jest kobieta, Jehowa. Jezus.
Jezus Syn Boży. No widzi pani, doszliśmy do porozumienia, że Jezus jest Synem Bożym, a Bóg, jego Ojciec, ma własne imię Jehowa. I jemu należy się najwyższa cześć i chwała, tak jak Jezus powiedział, Ojciec jest większy niż ja. Widzi pani, a Jezus przyszedł spełnić wolę swojego Ojca.
Ale Boga prawdziwego możemy poznać na rodzinie.
Także
Jego ojciec wszystko mu przekazał, jest większy. Dla Jezusa jest zawsze większy, bo to jest Syn Boży.
i dla nas też jest większy. Tak, ma pani rację, że jest największy i nigdy nie dorówna Bogu.
Ale ten syn został wywyższony przez swego ojca. Został wywyższony.
Nie dorówna Bogu i nigdy nie nazywamy Jezusa Bogiem.
Wszystko.
Nigdy, proszę panią. I on nigdy jako sam sobie nie rościł do tego pretensji, że jest równy swojemu Ojcu. Zawsze mówił, że Ojciec jest większy niż ja. Ojciec mnie przysłał na ziemię. Nigdy nie mówił, że jest równy Bogu.
Ale w Adamie umieramy.
Widzi pani, i to jest ta różnica.
Kto jest siostro, kto jest twoim zbawicielem?
Przepraszam, nie, może zwróćmy, niech pani się zwraca do mnie pani, bo nie jesteśmy siostrami. Nie jesteśmy ani z ciała siostrami, ani z ducha siostrami.
Ale pani to jest
Także
a w Adamie i w Ewie.
to jesteśmy dziećmi po Adamie i Ewie.
Dobry.
Tak, ma pani rację.
Jestem z Kobry.
No.
Grzecznymi dziećmi po Adamie i Ewie, której Jezus właśnie odkupił od grzechu.
Telewizor macie? To mnie dobrze znacie.
I to jest właśnie ta różnica między nami, żeby nie mylić pojęć.
Proszę pięknie. Macie tak. Tu macie rachunki wasze.
I jak pani chce uczyć Biblii, to proszę
Tu macie, co już macie obliczone, ile
Ja nie uczę, bo ja przekazuję
Biblię.
zapłacił pan.
właśnie Słowo Boże,
I tu pan ma dokładnie resztę.
Dobrze.
przekazuję, dzielę się swoją wiarą, bo
Proszę sobie wziąć.
Dobrze, dobrze.
Proszę panią, jeżeli
jak Chrystus powiedział, idźcie.
No, no.
pani chce się dzielić swoją wiarą,
Tu mogę dać? Nie.
Tak, tak,
tak jak to robił Jezus,
Mogę włożyć.
no,
to tak zaczniemy od początku.
No właśnie.
Trzeba mówić prawdę, tak jak Jezus mówił, prawdę.
Co jeszcze chcecie? A na chleb musi pan czekać albo 3 godziny, bo za 3 godziny
Głosił prawdę o swoim Ojcu.
Swoim.
dopiero będzie chleb.
O swoim ojcu.
Bo teraz nie ma, a jakby coś, to
No.
Rozłączyła się.
później.
Także świadek Jehowy napalona na Jehowę, świętą krowę z Ameryki, wychwala imię Jehowa, Jehowa ratuj, Jehowa nie przyjeżdża, policję wzywają, udają, że dzwonią. Także Jehowa święta krowa uśmierci tą siostrę, jak się nie nawróci do króla. Hebrajczyków odnajdziesz? Hebrajczyków 2:13, Srebrzanka, Jehowa, tutaj święta krowa, fałszywa organizacja Świadków Jehowy, jest organizacja i oni, Armagedon idzie na nich, Hebrajczyków 2:13, tak, gdzie to te Hebrajczyki?
Już. Może sąsiadka chciała pokazać. Teraz ma. Hebrajczyków 2:13.
Zobaczymy, że Jehowa dał dzieci Chrystusowi i ja jestem dzieckiem Chrystusa Urszulka i my jesteśmy synami. Hebrajczyków 2:13 jest. Powiedział też, będę mu ufał oraz ja i dzieci, które dał mi Jehowa. Jehowa dał dzieci Chrystusowi. Amerykańska firma nie mogła mu dać dzieci, bo oni nie wierzą, że my jesteśmy synami, córkami Chrystusa Króla. Zrodzonym jest prawdy, Jakuba 1:18. Także świadkowie, macie Biblię i nic nie wiecie o Chrystusie, że przyszedł. Przyszedł i nie fałszujcie obrazu Chrystusa. Efezjan 4:20, Efezjan 5:14, Mateusz 10:8. Wskrzeszamy was. Objawienie 20 rozdział, 6 werset.